5, 4, 3, 2, 1, jedziemy! I widzicie, jak gładko sobie dają radę? Dawaj, dawaj, mocno! No właśnie, zobaczcie, można wszystko pięknie zrobić?
Pięknie.
Ajajaj, Kasi niewiele brakowało.
Dobrze.
Klaudia już jest na platformie. Kasia spokojnie. Ajajaj. I mocno, Klaudia! Mocno! Dobrze, dawaj, teraz! Tak jest!
Ładnie! Hop.
Z dużym zapasem Klaudia to zrobiła. I trzyma, trzyma siatkę, brawo! Uważaj, uważaj, dobrze. Możesz zabrać buta, spokojnie, możesz. Wielkie brawa, no udało jej się zrobić wiewióry! I teraz panie mają dwie przekładnie do zrobienia.
Wysoko biodrem!
Aj, aj, aj! Prawie, minimalnie, minimalnie, minimalnie. Ale Klaudia ma jeszcze drugie podejście.
Ekstra!
I weszło! Teraz skupienie jest. Trzymaj, trzymaj, trzymaj to, Klaudia, trzymaj, jest!
Jest! Brawo!
I mamy rampę!
Ekstra!
Trzymaj! Nie puszczaj teraz! I mamy!
Brawo!
No jest pierwsza kobieta na górze, 3:14, bardzo ładnie.
Pięknie!
Brawo! 3 minuty 14 sekund 49 sekund. Za moment drugie przejście naszych pań, a ja już idę do was.
To wcale nie jest taki prosty tor dla kobiet, bo ten ostatni element jest mocno siłowy. Trzeba podbijać kolanami, żeby to było troszeczkę łatwiejsze.
Wow! Ale mega to wyszło.
Super weszło. Mogę zdjęcie zrobić czasem?